Siemano widzowie, jako że mnie dosyć dawno nie było, a zasięgi są takie, to myślę, że trzeba coś nagrać. No i tak sobie myślę, Onion nie działa, to co tutaj zrobić? No nie wiem, wejdziemy po prostu na jakiś randomowy serwer i spróbuję coś z tego wycisnąć, bo to, to nie idzie.
Okej, dobra.
Ja pamiętam, pod Hugo masz coś takiego, że... Siemano, to jeszcze raz ja, generalnie zostawcie łapkę w górę, osiemdziesiąt to będzie kolejny odcinek yy, i generalnie obejrzyjcie do końca. No, dzięki.
To.
No już mnie kurwa. Ała, ała.
Wiesz na bok.
Kurwa, już mnie porwałem debile, pierdolę to granie. Wysiadł ty wariat. Kurwa, mnie goni kamaczy, ja pierdolę. Zajebisty jest.
Ale nie boli cię. Pada.
Kolejny zepsuty serwer.
On do mnie, ale nie boli cię, ale cię nie boli. Dobra, jeszcze ślepy jest w dodatku, nie umie strzelać. Dobra, po drabinie na dach. Dobra, ja się wpierdala na dach. Kurwa, strzela do mnie. Jak do kaczki, debil.
A, bo cię gonią.
Ta, ty, tu jest drabina. Nie, nie, nie. <laughs> Po prostej drabinie mnie nie mógł trafić. Nie no, jebać to no, ten serwer tak jest chujowy, no.
Ej, czekaj, ja, ja mam zaraz siano będę miał. Już, wiesz? W tym serwerze.
Kurwa, chyba spadnę. Spadłem, kurwa! Przez pierdoloną animację.
Zginąłeś?
No, pa.
A mogę cię spektować, czy nie? A auto se zrespić?
No bo jeszcze raz mi to kurwa wyślę. Resp. A P I tego akurat nie wykrywa. Pierdolę takie granie, już mam B W. Tu mnie nie możesz rabnąć, nie możesz, nie daj.
Ale to ja cię, ja cię, ja do ciebie pojadę.
O!
Ja respienie, G T R.
Rewli mnie.
Ej, mogę kupić, a nie, wolę nie ryzykować.
Co wy kurwa tacy niebiescy, kurwa?
Pierdalaj, kurwa, śmieciu jebany.
A chcesz kurwa na bombę dostać?
Dobra, ja stąd.
Co masz za problem?
Bo niebieski to chujowy kolor. Poczekaj, bo ktoś do mnie dzwoni, poczekaj. Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem dostawcą z pizzerii sto pięć.
Dobra.
Jedziemy, chodź.
Tutaj opcje auta. Max tuning.
Gdzie ty jesteś?
No ja cię, ja cię widzę spokojnie. Tu. <laughs> O, policja, policja! Odbijamy, odbijamy ich.
Dawaj, dawaj. Fajne w ogóle dzwonki.
Dawaj, klakson. <laughs> Kurde, kibice jadą.
Weź tym. <laughs> Właśnie no.
<laughs>
Weź trąby.
Ramuję ich. O kurde.
Ale bombę im wyjebałem. Ała.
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 Wysiedli?
Nie.
Ja mam dzwona, nic nie widzę teraz, nie? Zatrzymujemy ich.
Jadą tam pod górkę, pod górkę jadą.
Wiem, <laughs> ja nic nie widzę prawie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra.
Gdzie oni są? Ki kibice! Ty kolegia! O kurwa!
Wysiadł? Uciekaj, uciekaj. <laughs>
Strzelają się tam z typami. Dawaj.
Co jest grane?
Polska! Polska!
O!
Weź trąbi. Brawo, brawo, dobrze z nimi.
No jebać psy.
Plus jeden.
Dobra, odjedźcie.
Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy.
Odjedźcie, odjedźcie, odjedźcie.
Aj, bana dostałem.
Czemu?
V D M.
Co jest?
No bo ja dostałem bana za R D M-a. Nie, za V D M-a. Tak o, bo chłop wysiadł mi po prostu pod koła z samochodu, policjant. I jeszcze perma dostałem.
Ej, masz na to woda?
Mm, czekaj, bo nie wiem, czy mam O B S odpalonego, czy nie. Chyba mam. Czekaj, poszukam ci tego.
Ej, poczekam. O, strzelają, uważaj. Poczekamy, aż wsiądą do auta i ich będziemy ramować. Wsiadli, wsiedli, wsiedli, chodź. O, dachują, dachują. Dobra, ucieczka, ucieczka.
Ja. Dobra, nie wierzę w te auto, bo już dachują.
O kurde, wysiedli. Chill. No już.
Chyba dostałem.
Dałem ci?
No, chyba dostałem.
Nice. A gdzie ty jesteś? A ty tam. Dobra, ty tu na dole.
Ja im trąbię z mostu.
Wjeżdżam na peron jak towar na rejon.
O, do auta.
Piątki się dzielą, się kleją. Kleją się dupy, patrzą się
Czekaj.
Oj.
typy. Może się skończyć aferą.
Ale mam lipę.
Szybko wyłapał na
Heal, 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 stary.
Najlepszy budzik syreny nad ranem.
O, wiesz co oni powiedzieli? A nie boli cię, nie boli cię, nie? No, nie da.
Jedzie tutaj, to, to nie... Pierdolił się we mnie, lokalny. Daj heala, heala daj szybko, bo umieram. A to nie jest loka- to nie jest lokalny, daj heala szybko, leżę.
Gdzie do szefa? Gdzie do szefa?
Dedłeś?
No fajnie, jak R D M-a robisz, frajerze jebany. Taki szef, kurwa, jesteś.
Dobra, byku frak mówi. Dobra, Esasito.
Dedłeś?
No bo w chłopie przyjechał.
Gdzie no za screenka?
Przyjechał cię?
No, bo mi R D M-a zrobił. Weź mi rewa daj.
Nie, ja, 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 ja jestem za wami.
Dziękuję, byczku, Borowiku.
Bombić go?
Pijesz tam. Ja na GoPro chcę, że normalnie cię w inicjacja była i wszystko. O, twój kolega. O.
Dostał, leży.
Ty jesteś.
No tu, gdzie się rozbiliśmy, gdzie wysiadłem.
Kurwa, gdzie, bo mi leży ten.
Maciekałem.
Kurwa, gonią mnie, pomocy.
To.
Daj pod car dealera, szybko. Pod tą ammunition.
Dobra, jadę.
Car dealer.
Poczekaj. Wytrzymaj. Respię auto.
Pomóż, strzelam się. Kurwa, powiedzcie to na voice. No i ten...
B.
Dedłeś?
Tak.
<clears throat> No, unlucky.
Jadę.
Biorą mnie.
Mhm.
Dawaj, rozkurwiasz ich.
O.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Wsiadaj, wsiadaj, mówi.
On kask!
Ała, kurwa, snajpa.
Jadą ze mną, czarnym barbusem. Dobrze.
Leży jeden.
Brawo. Łatwo, kurwa.
Co? Ała.
Nie mogę trafić.
Daj, rozkurw ty. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest! Mały, mały dzieciak.
No, to bierzemy małego.
Nie.
Chuj, bierzemy.
Co chcesz?
Chodź. On jest w tym aucie?
Nie. To jest mój przyjaciel, zostaw go.
Siema.
Ej, czemu ty jeździsz autem? Jak ty jeździsz autem?
Normalnie.
Taki mały jesteś?
Jestem niski.
Jesteś karłem? Ej, jesteś karłem? Jesteś karłem?
Tak. I właśnie przez was nie zdałem prawka.
Dobra. Ale ty prawo jazdy nie, nie.
On nam zrobi prawo jazdy.
A, to sorry. Sorry, ej. Jaki masz numerek? Ja dachuję. On, on mnie strzela, wysiadł z auta.
Ale gdzie? Gdzie?
Ej, poddać się muszę. Poddaję się.
No, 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 poddaj się.
Pomóż mi. Dobra, nie, nie celuje do mnie. Leż.
Ale amator, kurwa. Ej, weź auto napraw. A imprez.
I zrobił celkę.
Stary, ale amator, nie? Przestał do ciebie celować. A tutaj jest jakiś debil.
Ja zapomniałem w ogóle, że coś nagrywasz.
Pa, pa, pa! Dawaj, wpieprz się w niego!
<laughs> Sia, sia kociaku.
Siema, kociaku.
Siema kociaczku.
Siema, kociaczku.
A jesteś kociak. Dobra, dymi mu się auto, już nie pojedzie, dymi mu się. Dymi mu się auto.
Tylko że nie czuję rąk.
Dobra, zawrotka, zawrotka, dymi mu się auto. Już, już nie pojedzie, nie pojedzie.